Przecedzali samogon i nikt szkiełka nie połknął.
Dym z elektrowni nie podoba mi się. Cieniutki jakiś taki.
Cieniutki? Ach, proszę państwa, przecież założyli nowe elektrofiltry, żeby ratować naturalne środowisko człowieka. Tak, ja czytałam w gazecie o tym.
Co to wszystko znaczy?
No rozłożyli nas, panie dyrektorze. Sztab antykryzysowy. Wpadli tutaj, tropili rezerwy ponadnormatywne, nosy jak psy gończe. I zawrócili dwa pociągi z węglem. Ja pożyczyłem dwa wagony z huty. Jutro muszę oddać trzy, no taka była umowa. Tymczasem dostałem teleks ze Szczecina, że nasz węgiel jedzie tam, bo tam statek czeka już od 2 tygodni. Bo ich węgiel awaryjnie pojechał do Białegostoku. Chłopi rozebrali po drodze i wie pan, co zrobili? Przybili do wagonów kwity ze skupu żywca.
Co mi pan tu za historyjki opowiada? To po to pan mnie ściąga po godzinach.
No właśnie mówię, że przybili ze skupu żywca kwity, bo ich węgiel awaryjnie pojechał przez Poznań z powrotem na Śląsk jako urobek.
Inżynierze, do rzeczy, do rzeczy.
No więc w sumie to jest tak, że przez te mądrale ze sztabu musiałem wyłączyć czwarty kocioł. Jak teraz wyłączę jeszcze dwójkę, no to może od biedy przez tydzień się wyrobimy.
No, teraz rozumiem.
Jakoś.
Więc obniżycie temperaturę o parę stopni i wszystko będzie grało.
Tak. Tak. Znaczy, no, nie za bardzo, bo w tej chwili już dajemy na mieszkania 15 stopni. Jak obniżymy o kilka, to będzie 10. No to jest mróz.
Co pan radzi?
Ja nad tym myślałem, panie dyrektorze. To jest najdłuższa nitka, ta na te nowe osiedla. Ursynów, Natolin, Służew. Najdłuższa, więc straty energii mamy największe, do 50% w sieci.
Co pan powie? Do 50%.
Teraz to wszystko tam jest nieizolowane, nieotynkowane, szpary w oknach. Znowu 50% tracimy.
Coś podobnego, no.
Ale to jeszcze nie wszystko. Połowa mieszkań niezasiedlona i ogrzewamy pustostany. 50% w cholerę idzie.
No to niesłychane. Tracimy 150% ciepła. Wyłączyć. Natychmiast wyłączyć.
Panie dyrektorze, ja wiedziałem, że pan potrafi podjąć prawidłową decyzję. Władek! Władek! Tak.